Po latach Rzeszów wraca do aglomeracji rzeszowskiej. Co to oznacza dla tego projektu?
Myślę, że to jest wielki sukces. Rzeczywiście trudno mówić o aglomeracji rzeszowskiej bez Rzeszowa. To rzeczywiście jest ważny krok. Cieszę się z tej decyzji radnych. Pewnie nie była łatwa. Różne głosy były takie, że może współpraca może wyglądać różnie, ale ja jestem przekonany, że współpraca zawsze się opłaca. Kłótnie na pewno nie służą temu, żeby obszar aglomeracji, gdzie tak naprawdę ludzie tych granic nie widzą, codziennie przemieszczają się mieszkańcy Rzeszowa, mieszkańcy powiatu rzeszowskiego, łańcuckiego do pracy w różnych miejscach. Można powiedzieć, że to jest taki jednolity obszar, więc my tutaj jako przedstawiciele mieszkańców chcemy też pokazać, że potrafimy się dogadać, potrafimy współpracować dla mieszkańców naszych samorządów i myślę, że to jest początek dobrej współpracy. Obszarów jest bardzo dużo. Transport to pewnie jeden z najważniejszych, jeden z pierwszych tematów, który trzeba uporządkować. Wiele zostało zrobione, ja o tym wielokrotnie mówiłem, dużo zostało zainwestowanych pieniędzy, ale chodzi o to, żeby postawić tą kropkę nad i przysłowiową, żeby dopiąć ten system, to o czym dzisiaj na konferencji było mówione, bilet aglomeracyjny, dobra siatka połączeń dla naszych mieszkańców, ale to jest tylko jeden z przykładów. Bezpieczeństwo to jest temat, o którym mówimy ostatnio bardzo dużo w ostatnich latach, oczywiste, więc też warto się zastanowić, jak te wspólne zasoby połączyć, żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie. Oferta kulturalna, oferta sportowa. Prezydent mówi o budowie akwaparku. No, to jest jakaś propozycja, myślę, że nie tylko dla Rzeszowa, ale dla obszaru aglomeracji, więc warto się zastanowić, czy gminy wokół powinny budować swoje baseny, a może nie, może właśnie wystarczy dowieźć mieszkańców do akwaparku. Powiat buduje strzelnicę. Ja dzisiaj zapraszam wszystkich mieszkańców aglomeracji do tego, żeby z takiego obiektu skorzystać. To są tylko konkretne przykłady, że czasami wystarczy jedna inwestycja jednego samorządu, ale zaproponowanie, złożenie tej oferty wszystkim mieszkańcom po to, żebyśmy bardziej efektywnie wydawali pieniądze, a z korzyścią dla wszystkich mieszkańców.
Rzeszów w aglomeracji to również jest większa szansa na pozyskanie środków zewnętrznych, czy to Unii Europejskiej, czy budżetu państwa.
No zdecydowanie tak. No wyobraźmy sobie, że jeden z samorządowców, jeden z wójtów, czy nawet pan prezydent idzie z jakimś wnioskiem do ministerstwa, składa jakiś projekt, no to ta siła przebicia jest mniejsza niż jeżeli mówimy o tym, że reprezentujemy ponad 400 tysięcy mieszkańców. Tutaj na pewno ta siła głosu, ta liczba ludzi, którzy stoją za nami, jest bardzo duża i myślę, że wtedy inaczej będą też takie wnioski postrzegane, które będziemy wspólnie składać dla całej aglomeracji.